Cześć, już drugi raz widzimy się przy naszym Fordzie. Ostatni raz to było 3 tygodnie temu, bo tyle nam zajęła odnowa tego samochodu. I chcemy opowiedzieć o procesach odnowy, co zrobiliśmy, co się zmieniło w tym samochodzie i jakie są walory pick-upa po takiej odnowie. Zaczniemy, myślę, od komory silnika, bo tutaj dużo czasu poświęciliśmy. Na dzień dzisiejszy mamy piękne serducho, które ładnie prezentuje się pod maską. Kable niezbędne, które wisiały po błotnikach tego auta, zostały usunięte, zamaskowane, komora wymalowana na czarny mat i silnik, tak jak przystało na Forda z 60. lat, z 50., bo tutaj mamy 50 rok, niebieski blok silnika. Pod maską mamy 5-litrowy motor o mocy 220 koni, połączony jest z automatyczną skrzynią biegów. Czemu mówię silnik z lat 60.? To nie jest oryginalny silnik. Jak wiemy, pick-upy dostawały dolnozaworowe V8 albo rzędowe szóstki. To były fajne motory, które sprawdzały się w polach dla rolnika, a my mamy samochód, który będzie cieszył na weekendowych wyjazdach, który po zapaleniu ma robić show i dlatego też przeważnie szukamy pick-upa z V8, przeważnie to jest Mustanga z lat 60. 220 koni, 5 litrów, bardzo fajnie sobie radzi, ładnie brzmi. Myślę, że nic więcej nie potrzeba do tego, żeby cieszyć się takim samochodem. Następną rzeczą, którą wspominaliśmy, którą zrobimy w tym samochodzie, były drewniane progi. Zmieniliśmy je na metalowe, są wygięte, pokryte Raptorem. Już w tym momencie się nie zarysują, są bezpieczne i na pewno trwałe. Następną rzeczą, tak samo paka tego auta została zabezpieczona tym samym środkiem. Możemy przewieźć ewentualnie jakieś elementy, lakier nam się nie zarysuje. Drewno zostało takie, jak było zrobione w Stanach. Jest chlubne, jest ładne, nie było potrzeby zmiany. Podwozie tego samochodu również zostało zabezpieczone, odczyszczone i pokryte konserwacją, która zabezpieczy na dalsze użytkowanie tego auta.
Dużą rewolucją na pewno, którą zrobiliśmy, to jest wnętrze tego auta. Pierwsza rzecz, kanapa. Była z materiału no, już nieciekawego i została zmieniona na skórę, na imitację skóry w czarnym kolorze i jak również deska została pomalowana. Było dużo odprysków, ślady użytkowania. Zmieniliśmy to na mat. Myślę, że w tym momencie bardzo dobrze to wygląda w całości samochodu. Podsufitka, góra auta jest również w tym momencie już z materiału, jest mięciutka, nic tutaj nie stuka. Tył tak samo zabezpieczony i teraz myślę, że można się czuć bardzo swobodnie w tym aucie i miło podróżować. Zamkniemy maskę i myślę, że zrobimy jakiś dystans, żeby pokazać, jak ten samochód jeździ. Zaczniemy może od odpalenia i posłuchania, jak brzmi wydech. Odpala bez problemu, bardzo fajnie się wkręca. To zapraszam na przejażdżkę. Tak jak wspominałem, mamy automat trzybiegowy. Jest on wyciągnięty z Forda Mustanga z lat 60. Fajnie sobie radzi w tym samochodzie i myślę, że jak najbardziej można wyjechać tym autem nie tylko wokół komina, ale na dalszą przejażdżkę. Dużo mamy praktyki z pick-upami, mieliśmy kilkanaście już u nas w firmie i w większości samochodów było bardzo twardych. Zawieszenie było przystosowane do przewożenia różnych materiałów ciężkich. Ten samochód widać, że jest skonfigurowany na jazdę po równym terenie, do cywilnej jazdy i bardzo przyjemnie można spędzać w tym samochodzie czas. Nie stuka, nie wyczepie nas i po takiej jeździe jak najbardziej spokojnie można wracać do domu. Tak jak widzieliście, samochód radzi sobie bardzo dobrze, fajnie się prowadzi i nie brakuje mu nic do tego, żeby wyjechać na zloty czy zjazdy ciekawych klasyków. Ten samochód będzie czekał na Was w Makowie Podhalańskim, w naszej siedzibie, także zapraszamy do spotkania i do obejrzenia samochodu. Do zobaczenia.